Siemanko! Dzisiaj w tym krótszym filmie pogadamy chwilę o aktualnie wychodzącym anime Sousou no Frieren, o którym wspominaliśmy już w naszej zapowiedzi sezonu jesiennego. No i tak jak się spodziewaliśmy, naprawdę było na co czekać, bo taki roller coaster wrażeń można przyrównać chyba tylko do pierwszego odcinka Oshi no Ko, który był ogromnym hitem. Anime opowiada historię elfki Frieren, która po zakończeniu epickiej podróży mającej na celu zgładzenie króla demonów, wraz ze swoją drużyną składającą się z bohatera Himmela, kapłana Heitera i wojownika Eisena, wraca świętować swoje zwycięstwo. Jednak Frieren, nie pojmując faktu, że dla członków jej rasy czas upływa całkowicie inaczej, wyrusza w krótką w swoim mniemaniu podróż, aby doskonalić swoje zdolności magiczne. I tak jak już dla niej faktycznie zajęło to maksymalnie kilka miesięcy, tak w rzeczywistości minęło już 50 lat, a jej dawni towarzysze zdążyli się już dawno zestarzeć i całkowicie zmienić. Cała fabuła nabiera rozpędu, gdy Frieren doświadcza śmierci swoich przyjaciół, jednego po drugim, żałując, że nie poświęciła więcej uwagi temu, aby ich poznać. A to dopiero pierwsze 15 minut oglądania. Dalsza część przygody skupia się na kolejnych przygodach elfki podczas podróży u boku przygarniętej ludzkiej dziewczyny Fern oraz młodego wojownika Starka. Do oprawy graficznej to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Cała seria wygląda jak najprawdziwsze fantasy, w którym krajobraz jest naprawdę pełen pięknych, przepełnionych kolorami obrazów i miejsc. Animatorom ze studia Madhouse na pewno trzeba też przyznać, że świetnie przenieśli tempo z mangi na nasze ekrany, ponieważ widać, że w momentach, w których nasza bohaterka, można powiedzieć, zatrzymuje się, aby docenić świat dookoła niej, czy spędza czas z innymi oraz bliżej ich poznaje, jest nam to dokładnie pokazane, podczas gdy cała samotna podróż Frieren dla niej była tylko chwilą, widzowie mogli zobaczyć krótki montaż urywków z jej przygód. Ponadto świetnie dobrane kolory mocno wpływają na odczucia i odbiór klimatu. Kiedy widzimy wspomnienia Frieren, kiedy ta była szczęśliwa, panują głównie kolory mocne i bardzo jasne wypełniają ekran chociażby całą paletą barw, kwiatów, podczas gdy w scenach ponurych czy pełnych powagi cała kolorystyka staje się bledsza, ciemniejsza i ogólnie dobrze wprowadzająca w klimat, jak na przykład we wspomnieniach Fern. Jeśli chodzi o muzykę, to tutaj można zaobserwować sporą rozbieżność względem openingu a endingu, a całego OST serii. Wielu ludzi sądzi, że opening Yusha w wykonaniu YOASOBI nie pasuje w najmniejszym stopniu do całego anime, ponieważ jest zbyt energiczny. Jednak trzeba pamiętać, że Sousou no Frieren to nie tylko smutne anime, a bardzo ciekawa historia o podróży pełnej wesołych, zabawnych i właśnie tych smutnych momentów. Dlatego właśnie ending jest o wiele spokojniejszy i wolniejszy. Samo OST idealnie odzwierciedla całą serię. Tak jak wspomniana wcześniej animacja i kolory, tak samo muzyka przedstawia nam emocje i uczucia bohaterów, przy tym wszystkim wciąż trzymając się w ramach fantastyki. Całe udźwiękowienie aż krzyczy, że jest to seria fantasy o epickiej podróży, radując nasze uszy mocnymi skrzypcami, dzwonkami, fletami oraz przebijającymi się gdzieniegdzie bębnami czy instrumentami dętymi jak trąbka czy puzon. Generalnie Frieren jest bardzo ciekawą serią, którą naprawdę warto zobaczyć.
Trzeba zwrócić tutaj uwagę na jedną rzecz, że mamy tutaj przedstawiony motyw przemijania i priorytetyzowania sobie swojego życia w jakimś stopniu, ponieważ Frieren żałuje tego, że nie mogła spędzić ze swoimi znajomymi więcej czasu, musi przepriorytetyzować sobie swoje życie. Nie wygląda to tak kolorowo, ponieważ wiadomo, ona jest elfką, która może żyć naprawdę długo, a ludzie, no umówmy się, żyją krótko i jeśli znajdujesz sobie ludzkich przyjaciół, to nie będą oni na nią czekać 50 lat, aby znowu poimprezować. Dlatego cały motyw przemijania jest bardzo ciekawy i jest przedstawiony w super sposób, ponieważ nie jest to seria, która jest tylko smutna, to nie jest seria, która jest tylko wesoła, to jest seria, która miesza wszystko, żeby ostatecznie przekazać nam to na talerzu i powiedzieć: macie, zobaczcie. Dzięki wielkie za oglądanie. No i klasycznie zapraszamy Was na naszego Discorda, do którego link macie w opisie i słyszymy się za tydzień, jak nam się uda wszystko. Cześć!